Hejka kochani, z tej strony Kukilia, a dzisiaj słuchajcie, będziemy mniej więcej patrzeć widoczki, podziwiać. Dobra, chodźmy, bo tam słyszałam jakiś remont. Dobra, co to jest? Nawiedzony dom Barbie na samym szczycie? O, ja tam widzę jakiś nawiedzony dom i to był mój dom. Co to? Zapraszamy, bać się należy. Zapraszam Anonim i Lucyfer. Tak też myślałam. Dobra, a tu co to jest? Bitwa o święte ja... Tu... Ty o Julię? Nie! Nie będzie żadnej bitwy! Ja nie chcę... Co to jest? Dom czysty, bagaże wyniesione. Sprzedany dom, Anonim i Lucyfer. Kontakt. O nie, nie, nie. Nie mogę pokazać. Dobra. To dziwne, mega dziwne. Słuchajcie, ja nie chcę, żeby ten dom był pusty. No, już jest pusty. Nie. Nie może być tak. Nie. Będę tęsknić za tym domem. Przecież sama go budowałam dla Dominika. Nie wiedziałam, że on istnieje, ale no. Ładny duch, co nie? Mega śliczny. Dobra, idziemy do tego nawiedzonego domu i zobaczmy, czy to prawda, że strach się bać. No, wygląda czysto. Wygląda czysto. <clears throat> Zobaczmy. Kuchnia jest czysta. Dziwne. Pokój tortur? Żartuję sobie? O, ała, to serio boli. Dobra. Przechodzimy dalej. O, czekajcie, może tego screena zrobię na miniaturę. Okej. Zrobiłam. Dobra, super. A no, ostatni człowiek tu leży. O nie! Strach się bać. Co to jest? Żartuję sobie? Co to? A! Nie! Pomocy! Pomocy! O, okej. Mam szczęście, że potrafię latać tutaj, ale... Co to ma być, kurde?
Chodź mnie. Jestem twoim widzem. A, on ciebie taką przynętę dać. No nieźle. Tutaj mamy ognisko nawet. Wow. To jest straszne. Ten pokój już jest straszniejszy. Dobra. Co? Musiałam sobie kichnąć, więc no. Pokój Anonima nie wchodzić. Kocham Julię. Moje życie moje. Co? Co to ma być? Nie, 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 nie. Co to? Cookie Julia? Ja. Nie, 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 nie. Na pewno nie Cookie Julia. To już jest straszne. Ma rację. To jest najstraszniejszy pokój. Dobra, dobra, dobra. <laughs> Idziemy dalej. Czy to już wszystko, czy coś jeszcze przekopiliśmy? <gasps> Nie wiem, czy ja to pokazywałam, ale w tym domu jest takie akwarium, takie duże. Więc trochę szkoda mi było opuszczać, bo lubię zwierzaki. Tu są delfiny, tu są żółwie. Zobaczcie. No dobra, no. Idziemy. Kurczę, coś jakby słyszałam. Dobra, zgubiłam się we własnym domu. W sensie teraz to już dom Anonima, ale no. Dobra, chodźmy. Może tędy? O, to było ten pokój. Dobra. Może tędy? Okej, tu jest ślepa uliczka. Co to? Co to jest? Dlaczego ja tego nie zauważyłam? Dla Cookie Julii. O, jaki słodziak. O matko. O matko. Chodź tu, piesiolku. Dobra. Dobra. O matko.
I to nieprawda, to nie ostatni człowiek, bo my wyszliśmy żywi. On chciał tylko nas nastraszyć. Ej, mam pomysł, zróbmy takiego pranka, że po prostu zniszczmy mu wszystko, co on zrobił. Bo to mój dom. Nie ma prawa w ogóle cokolwiek tu robić. Ale to serio jest przerażające, jak tu wpadniesz od razu. Dobra. Głowy nie. To w ogóle nie było straszne. Jeżeli mamy my dać anonimowi pomysł na to, żeby to było straszne, to niech on tylko poprosi. I na pewno to też niezbyt zadziała. Jeżeli chcesz uwięzić ludzi, to jak najbardziej, ale no. Kwarc? Bo to był kwarc. Dobra. No to fajnie. A wtedy nie mogę tutaj być. Chodź, piesiolku. Chodź. Dobra, może damy mu mięso. Fu! To wygląda jak mózg. Ale psy to jedzą. Chodź. Chodź. Zobacz, chcesz. Mogę cię nakarmić? Mogę. Chcę, żebyś był duży. O, no. Teraz to jesteś mega cute. Dobra, chodź. Piesek. Idziemy stąd. Mi się mega podoba, kurczę, ten dom. Ale musieliśmy go puścić. Nie wiedziałam, że to będzie taki dom a la Anonima. Też to nie wiedziałam. Vacation home. Dobra, chodź tu, nie chcesz tędy, to nie chcę. Ale możesz... No kurczę, no. Mam wziąć smycz. Postronek. Dobra. Uwiąż. Chodź tu. <clears throat> Jak o tym wszystkim myślę, słuchajcie, to to nie jest straszne. I nie ma być straszne tu w domu. Nawet on nie pytał mnie o zgodę, skoro się przeprowadziłam. A on tu na pewno nie mieszka, widzowie. <clears throat> Dobra. Uwiążmy. Chodź tu. Do mnie.
Co tam jest napisane? Nawiedzony dom Barbie. No chyba nawiedzony dom Anonima. O matko, nie! Nie chcę, żebyś upadł tak jak ja. Dlatego teraz sam... Pies! Co ty robisz? Chodź. <clears throat> Dobra, jesteśmy nad drzewami, więc jak upadnie, to już na drzewo. Okej. O nie! Biedny. Dobra. Siądź. Zjedz. Zjedz, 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 zjedz. Siądź. Dobra. O, obok tych papug. Papugi cię popilnują. Tak? Chyba że po prostu... Kurde, nie chcę, żeby ktokolwiek cię ukradł. Chodź. No. Chodź! Mówię coś. A no tak, bo... Tego, wstań. Chodź. Do nogi, pies. O, i tu na podwórku. <clears throat> Wiesz, no bo też nie fajnie jest tylko w domu go więzić. Słuchajcie. Dlatego postanowiłam, że na podwórku go dam. Możesz se tu połazić, ale jak będę tam w domu, to ty się tepniesz, więc chcę, żebyś siadł. Tak. Ładny, grzeczny pies. Dostaniesz jeszcze mięso. Masz. Dobra, niektórzy są dla psów bardzo okropni w Minecraft. Więc no. A ja jestem po prostu mega milutka i staram się być mega milutka. Mamy wreszcie psa. Jupi, to znaczy jak wreszcie? Przecież lis to taki jakby gatunek. Ale słuchajcie, no. Pies to pies. Fajnie, że mamy. No dobra, kochani, więc jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę, subiki z dzwoneczkiem, no i pa!